Co tam słychać tępe chuje, nowy sezon czas zacząć, a że mam twiki wcześniej co się będzie odpierdalać to zapraszam już dzisiaj. Main event rework Czarnobrodego, ale nie tylko, zaczniemy od pierdół, co by was przytrzymać do końca filmu lol, bez sens może sobie teraz wyłączać magnes niczym Kretes w Reksio i wehikułu czasu, szkoda, że ma tylko tę toczącą się kupę gówna, a nie magnes, Kretes gigachat confirmed, leśniara od leczenia też dostała upgrade, ale ni chuja nie wiem o co z nim chodzi, bo żeli papony w język polski nie potrafią, jedyne co mi się wydaje, że to może być, to leczenie nie pojedynczymi strzałami, a niczym drone Lifeline z Apex Legends. No i bullying tarczą się od teraz skończy, bo cios nie będzie zadawał obrażenia i my będziemy mogli takiej kurwie sprzedać trochę pocisków i opuści gardę Stonks. Dalej mamy coś co nas mnie też i to bardzo zainteresuje. Matchmaking wszedł na nowy level, bo od tej pory Siege będzie grą sześć na sześć, co kurwa? Tak kurwa, będzie dobierało tak zwanego gracza widmo tylko na wypadek jakby trafił się jakiś pierdolec z rangą węgiel pięć kiedy wygracie na sreberkach po kanapce ze szkoły z zeszłego roku. Dodatkowo w końcu poszli po chuja w dupę i wprowadzą zasadę, że jak grasz oddziałem to trafiasz na oddziały. Tak zajęło to dziewięć jebanych lat, żeby na to wpadli. Dodatkowo jak wylosuje chujowo i stwierdzi, że wylosowało chujowo to wylosuje jeszcze raz. Dobra creme de la creme, nasz przewspaniały, cudowny, kolejny tarczownik, co mu dali? Dali mu dupy, bo lubią. Tarcza nie jest już przytwierdzona do broni, ale mobilna, składana i używając jej nadal może strzelać. Zajebiste? Może trochę, ale jak zauważył Agenda T V to nie jest kolejny pierdolony rozjebywacz wszystkiego, którego każdy będzie się bał jak klaszki czy innego żeli papą mołtąż. O dziwo żabojaden zadbali, by czar Blackbird był lepszy, ale nie O P, jest zbalansowany, bo jakby nie było to właśnie jego balans był zapowiedziany. Rozwali sobie ściankę tarczą, tarcza przyjmie trochę pocisków, ale nie rozłożysz jej i się za nią nie schowasz tako, tak samo ścianki nie rozwalisz z kilometra jak pociskami aszki, a co najwyżej z pół metra jak ceką. Na ten moment to wszystko co wiem, a po pełną listę zmian odsyłam was do linku w opisie. Jest po polskiemu by Ubisoft. Powodzenia na randomach miedziaki.